Keto czy siłownia, które sprawi, że lepiej utracisz wagę? A w dzisiejszym filmie powiem ranking od 1 do 5 w tych kategoriach. Jak szybko utracisz wagę, jak to wpłynie na twój portfel, która jest łatwiejsza do wdrożenia i która ci mniej obciąży psychikę. Zarówno na keto, jak i robiąc cardio możemy bardzo szybko utracić wagę, ale który sposób będzie szybszy? Na samym keto przez pierwsze parę tygodni i dni będziemy wchodzić w stan ketozy, co jest bardzo szybkim sposobem na utratę bardzo dużej ilości kilogramów. Chyba jednym z nawet z najszybszych z diet, jakie w ogóle słyszałem. Dlatego zasługuje na takie 4 na 5 porządne. A z kolei na cardio to bardzo dużo zależy od intensywności, no i od długości tego treningu. Taki mały minus, bo po cardio możemy bardzo łatwo sobie nadrobić kalorie przez to, że mamy zwiększony głód. Dlatego dałbym tylko takie 2,5 na 5. A propos jeszcze psychiki. Na keto przez cały czas, gdy nie jemy w ogóle węglowodanów, nasz organizm będzie się ich po prostu domagał, przez co będziemy cały czas czuli taką presję, co jest mega nieprzyjemne. 1 na 5. W cardio, pomimo tego, że będziemy bardziej głodni i zmęczeni po treningu, ten stres psychiczny będzie raczej znacznie krótszy. Poza tym wydzielają się podczas ćwiczeń endorfiny, co jest bardzo przyjemnym hormonem do poprawy nastroju. Takie 3 na 5, ale nie tylko redukcja albo cardio może nam obciążać psychikę. Sam portfel może to robić. W przypadku keto, przynajmniej tego zdrowego, podstawą będzie jakieś mięso, co raczej do najtańszych nie należy, nawet na jakichś promocjach. Ale pomimo tego mięso zawiera bardzo dużo białka, więc siłą rzeczy będziemy też mniej tego jedzenia jeść. Takie 2,5 na 5. W przypadku cardio to raczej zaliczamy tylko karnet na siłownię. W zależności od siłowni od 50 do 100 zł. 4 na 5. Ale i tak to niepotrzebne koszta, gdy nie wdrożysz tego, co powiem na końcu tego materiału. A chwilowo, które jest łatwiejsze? Na keto, jeśli na samym początku jadłeś bardzo mało węglowodanów, to nie będzie chyba zbytnio to problematyczne. Chociaż na przykład nie jedzenie ziemniaków do obiadu, na przykład u swoich rodziców, to też jest bardzo irytująca rzecz. Tak samo na mieście, jeśli chcesz wyjść sobie z kolegami, to raczej bardzo ci będzie trudno znaleźć coś na keto. Przynajmniej na samym początku. Później sobie pewno coś poznajdujesz. Więc takie też 2,5 na 5. A cardio nie jest lepsze. Problemem będzie same pójście na siłownię, bo nie ma ani jednego dnia, gdzie się nie znajdzie wymówki, żeby tam po prostu nie iść. Jak się już tam pójdzie, to raczej pójdzie z górki, bo nie będziesz miał nic lepszego do roboty niż ten sam trening. Takie 3 na 5. Tyle punktów miało keto, a tyle punktów ma cardio.
To zależy, co bardziej preferujecie. Obydwa sposoby teoretycznie działają, ale tylko i wyłącznie, gdy spełnią jeden warunek, o którym mówiłem już w tym filmie, no i jest najważniejszą metodą w ogóle, żeby schudnąć. Musisz być na deficycie kalorycznym, a najłatwiejszym sposobem będzie po prostu liczenie makro.